Witam serdecznie. Ostatnio ktoś na czacie globalnym poprosił mnie o nagranie ataków na czternastogwiazdkową maszynę. E, mamy teraz czternastogwiazdkowy rebeliancki sterowiec fioletowy, chyba jedna z trudniejszych ma-, e, machin do, do atakowania. Jej właściwości specjalne to są bomby megatonowe, czyli on zadaje sto dwadzieścia procent obrażeń wszystkim wrogom, ale również daje truciznę, czyli dwa tysiące trzydzieści cztery punktów obrażeń w ciągu sześciu tur. A, czyli pomyślcie sobie dwa tysiące trzydzieści cztery, jeżeli tego się nie oczyści, no to wiadomo, że ona wykończy tych bohaterów bardzo szybko samą tą trucizną. Więc warto mieć przy ataku na ten sterowiec, warto mieć antidota, e, oraz mm, może bohatera, który oczyszcza, mm, no, oczyszcza różne osłabienia. Także sprawdzę, co mam dalej. Mm, Charge drinks. Ja wymienię moje bomby na antidotum. E, czyli jakie biorę pomoce? Biorę, e, granaty błyskowe po to, żeby ją oślepić. Biorę, mm, e, reset taktyczny, czyli, y, zmianę klocków, bo mówię Wam, jak się tylko wchodzi na te czternastogwiazdkowe machiny, to plansza jest po prostu sucha. E, Antidotum, no i charge drinks po to, żeby doładować bohaterów, może doładować tego Blunderbussa. Z bohaterów, których biorę, mam, e, Blunderbussa, który, e, wzmacnia atak, ale zmniejsza celność, e, co czasem niestety jest przekleństwem. Mam, em, ośmiobita, który ma dwadzieścia emblematów, to jest czterogwiazdkowy bohater, ale z tymi emblematami trochę dłużej przeżyje i on, em, obniża obronę, mm, celu w stosunku do żółtych, do żółtego koloru. Mam Terminusa, który mi często ratuje skórę, dlatego że on przywraca mi do, do życia, mm, resztę z drużyny. Mam Pikę albo Uszatkę, która, mam nadzieję, że ich podleczy, ona jest szybka z tym leczeniem. No i Aiko, która ma, no, jest na dwudziestu emblematach tak samo, więc, y, mam nadzieję, że to pomoże. E, teraz, ym, okej, zobaczymy. Zastanawiałam się zawsze nad tym, ym, nad bronią Terminusa, dlatego że mogłabym mu dać może, zwiększa mu to zdrowie, ale zobaczę, czy ma, Mamow mu da to, to podpalenie, może mi da trochę więcej punktów. Zobaczymy, jak to pójdzie. Okej.
Ok, plansza się nie odkłada, więc podładuję um, Bibi, zrobię reset taktyczny. Ok, i on mi tutaj od razu y, pozwala uderzyć. O, no jak widzicie, plansza jest sucha, teraz zaraz mi uderzy w moich bohaterów. I ona potrafi zabić praktycznie od jednego splunięcia. Znowu już nic nie mam tutaj. Oślepię ją. Ten reset taktyczny jest dosyć drogi do produkcji, więc ja nie chcę, tylko że nie mam nic, no nie ma, nie ma nic, nie ma co połączyć po prostu. Masakra. Mhm. Tak, widzicie, jak uderzy, to, to praktycznie połowę, połowę zdrowia bohatera jest z głowy. Come on. Teraz się się coś zaczęło układać. Niestety Bibi nie była włączona. Ok, i widzicie, to, to jej krwawienie od maszyny załatwiło mi tych trzech bohaterów bardzo szybko. czterdzieści jeden tysięcy to nie jest tak źle, to nie jest taki zły wynik. Tak, widzicie, moi koledzy pod spodem też mają pomiędzy dwadzieścia a pięćdziesiąt ileś. Plansza jest bardzo kapryśna, ten, ta machina nie wybacza złych planszy, nie wybacza złych połączeń czy pomyłek. Po prostu wytłucze wszystko, co się da. Trudno się je walczy. A poza tym, tak jak widzicie, maksymalne zdrowie jest ponad trzy i pół miliona. To jest bardzo dużo punktów do zdobycia, do tego, żeby ją, żeby ją ubić i trzydzieści osób musi rzeczywiście nad tym pracować. Dlatego kiedy my ubijamy machinę czternastogwiazdkową, ja nie mogę wyjść z sojuszu i pomagać innym sojuszom w ubijaniu ich, dlatego że to by było ze szkodą dla mojej grupy. Ja tylko pomagam z maszynami wtedy, kiedy my mamy pas, czyli odpuszczamy machinę i odpuszczamy czasem to czternastogwiazdkowe po to, żeby, szczególnie jeżeli poprzednia nam zajęło dużo czasu, żeby ją ubić, to wtedy dajemy sobie czas na regenerację materiałów pomocniczych i na, nie wiem, na odsapnięcie też trochę, bo to, to jest <laughs> dużo pracy, żeby te czternaście, czternaście gwiazdek um, załatwić. Okej, no to tyle. Mam nadzieję, że to zaspokoi Waszą ciekawość um, i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!